Idzie. Powoli. Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj jest tak zimno, że jest praktycznie wszędzie lód, jak widzicie. I znalazłem jedyny staw tutaj w mojej okolicy, który nie jest zamarznięty. Przejechałem chyba trzy, które są w mojej okolicy. Tam jest staw, który jest zamarznięty, a tutaj za tym ogrodzeniem jest staw, który jest niezamarznięty. I dzisiaj mam zamiar dorwać jakiegoś szczupaka na tym stawie. Co prawda plan był inny. Jak widzicie, mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć wędek. Pięć wędek mam. Dwie gruntowo-spławikowe i trzy spinningi, bo po prostu nie miałem pojęcia, gdzie ja będę łowił, czy jest lód na tych stawach, czy nie. No ale bardzo dobrze, że wziąłem te wędeczki. Także dzisiaj lecimy na spinning. E, biorę ze sobą casting i widzimy się, jak już będę nad wodą. Ogólnie, słuchajcie, na casting to nie łowiłem z dobre pół roku, więcej niż pół roku. I bladego pojęcia nie mam, jak tutaj się to obsługiwało. Coś takiego. Dobra. Masa z was chciała casting, a jakoś inaczej się nie da u mnie aktualnie łowić niż spinningowo. Chyba że pod lodem, który ma pięć centymetrów, jak nie mniej. Więc stwierdziłem, że po prostu połowię na casting. Miał być film z... o nie, ile ziela. Miał być film z w ogóle innych wód. Jeden miałem w planach nagrać feederowy. Nie wyszło, zamarznięta woda. No nie no, coś słabo rzucam tym. Ech. Drugi miał wyjść ze szczupakami, zamarzł staw ze szczupakami. Także nie jest za łatwo. Muszę, słuchajcie, kilka rzutów porobić, zanim się douczę, jak się tym rzucało, bo jak na razie to słabo mi idzie. <laughs> Nie ukrywajmy. W razie co mam główną wędkę spinningową w, w aucie. Jeżeli złowię dzisiaj rybę, to to będzie cud chyba. U mnie ogólnie już jest praktycznie wszystko zamarznięte. Niestety. Byłem trzy dni na wyjeździe w górach i słuchajcie, przez te trzy dni wszystko tu zamarzło. A wcześniej, przed moim wyjazdem, nie było nigdzie lodu, nawet w kałużach. Czekajcie, tak jest. Muszę rozkręcić go. Spróbujemy teraz. Lepiej, lepiej. Coraz lepiej mi wychodzą. Wiatr jest przeogromny. Tu jest dość głęboki staw, ale z, ze straszną ilością, słuchajcie, zieleni na dnie, także nie będzie łatwe złowić. Ojejku! Prawie się wywaliłem. Złowić rybę tu nie będzie łatwo, ale postaram się. Postaram się dzisiaj. Jak na razie moje gumki. Mam w razie co algi, inne gumki, okoniowe gumki. W razie jakby nic się nie działo. Z tej wody chyba jeszcze nie wyjąłem szczupaka. Polowałem tylko raz w lato. Filmu nie było, no bo nie było ryb. Ale musicie mi uwierzyć, że nic się wtedy nie działo kompletnie. O, patrzcie, wszędzie śnieg. Śnieg, lód, zimno.
Ale na ryby trzeba chodzić. Takie pogody właśnie najbardziej wzmacniają wędkarza, testują jego cierpliwość, cierpliwość, no i wytrzymałość. Ogólnie słuchajcie, wrzucam posta na story, także zapraszam was na mojego Instagrama, który macie teraz na ekranie. Cyk. Tam wrzucam różne informacje, kiedy wpadają odcinki i tak dalej, i tak dalej, także polecam obserwować. dziewiąta pięćdziesiąt jeden aktualnie jest i udostępniamy na relację. Ogólnie niedużo brakuje do ośmiu K, a na osiem K spróbuję jakiś konkurs dla was wymyślić, kreatywny, także polecam obserwować. No i możecie mi jakieś zdjęcie polubić, bo polubienia się nie zgadzają. No pozamarzało mi tu wszystko. Słuchajcie, jest lipa. Wszystko mi pozamarzało. Jak ja będę rzucał? Bladego pojęcia nie mam, ale jakoś daję radę. Przelotki zamarzają. Najgorsze jest to, że kołowrotek zamarza, bo w kołowrotku mam taką mikrodziurę na plecionkę, żeby się wysuwała i ta dziura mi zamarza. O, widzę niebieską gumę, słuchajcie, zarzuconą na drzewo. Także tutaj ktoś łowił na spinning. I ta guma jest tam, nie wiem, czy będzie na przybliżeniu w ogóle widać. I nie wiem, czy to jest zielona, czy, czy niebieska. Do tego pojęcia nie mam, ale oznaka, że ktoś tu łowił, jest. No nie. Pierwszy mocny zaczep. Nie chcę, żeby moja przynęta skończyła jak tamta. Tu jest coś mocnego, nie wiem, czy to dam radę uratować. To jest gruba plecionka. A przypon jest do naprawdę potężnej bestii, także... O! Chyba mam, chyba mamy to. Słuchajcie, wyszło z kawałkiem drzewa. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale udało się. Idzie. Powoli. <coughs> No nie! Ach. Jakim cudem ja to odzyskałem, nie mam bladego pojęcia. Ale jest. O kurde, to jest całe w glonach. Nie, hak mi się wygiął. Ajajaj. No cóż, ale dobrze, że guma jest. Wymieniam hak i lecimy dalej. Patrzcie, nawet rosa zamarzła. Kuleczki pozamarzały. Rosy.
Ja nie mogę. Strasznie szybko się rozpuszczają. Tu jest taki duży. O, patrzcie, teraz powinno być widać. Coś takiego. Wszystko zamarza. Patrzcie, jak to wszystko pięknie tutaj wygląda. Coś pięknego. Mościk. Drewniany, ale jest. Worki. Tutaj kosz. A, idzie naprzód ta woda, ale i tak śmieci dookoła jest sporo. Teraz mam, słuchajcie, piękne miejsca do obrzucania tutaj. Naprawdę, naprawdę ładne. Dużo, dużo, ojejku, ziela, ale mimo wszystko trzeba to wszystko obrzucać. Woda w sumie nie jest jakaś mega zimna. Tam, jak możecie dostrzec, są zestawy różne powieszone. Trzy żywce, jeden spławik, chyba spławik, jeden spinning i nie wiem, czy coś jeszcze. Ale musicie powiedzieć, że mimo tego, że nie łowiłem ponad pół roku na casting, to jest progres, bo nic, żadnej brody. Żadnej brody nie było jeszcze. Teraz fiolet. Fioletowa guma, mój ulubiony kolorek, jeżeli chodzi o przynęty spinningowe. Coś takiego. A tutaj to naprawdę nie wiem, co się wydarzyło. Tutaj jak chcecie, to macie buty za darmo. Nike, o kurde. Bogato, na bogatości. Macie materac do spania, parasolkę jakby padało. Ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Czemu tu są takie rzeczy? Tutaj rozwalona <laughs> parasolka w wodzie. O, i tam krzesło w wodzie. No ja nie mam pytań, co tu się stało. Jeszcze ryby jak tu macie, to już w ogóle będzie super. Jakaś dróżka tutaj jest. Zobaczymy, gdzie ona prowadzi. Mamy pierwsze miejsce. Tutaj na tych miejscach właśnie, gdzie teraz jestem, na tym brzegu, ludzie z żywcem często siedzieli. Także no, może tutaj jakieś pajki siedzą. Aktualnie nie wiem, jak to jest. Pewnie zeszły głębiej, ale zawsze jest szansa. Patrzcie tu, co się stało. No to, to już jest hit. Tutaj lód. I to nie taki słaby, ale raczej wyjść się na niego nie da. Nie. Jakiej on jest grubości? No, może mieć koło dwóch centymetrów już. Jedyne spławy na wodzie, jakie widzę, no to właśnie w tym miejscu. Od początku coś tu się spławia. Jeżeli tutaj nie będzie szczupaków, to obawiam się, że może ich nie być w ogóle aktywnych, bo tutaj jest drobnica, a tam gdzie drobnica jest drapieżnik. A jeżeli tutaj nie ma drapieżnika, no to prawdopodobnie jest nieaktywny. Dobra, słuchajcie, musimy teraz jakiegoś asa z rękawa wyciągnąć. Porzucam trochę na algę.
Później może jakiś spin mat i jakiś woblerek wleci. Jeżeli na gumy są nieaktywne, no to może na inne przynęty będą brały. A w razie co mam jeszcze headbangera. Dobra, Algo przynieś mi rybę. Trochę ryb się tu płoszy dookoła mnie, co mnie w sumie cieszy, bo chciałbym jakąś rybę wyciągnąć, no. O, broda pierwsza. Myślę, że mogę zrobić sobie przerwę, jeżeli tutaj nic nie złowię. Przejdę sobie tu, tu, tu. Jeżeli nic nie złowię, to wracam do samochodu, robię sobie przerwę. Nie. No, druga broda. W rękawiczkach nie jest tak łatwo. Ale wracając do tematu. Jeżeli tutaj nic nie złowię, to robię sobie przerwę. Tak z dwadzieścia minut w samochodzie. Jest godzina jedenasta trzydzieści. Także o dwunastej myślę, że zrobię sobie przerwę. Ogrzeję się i prawdopodobnie wrócę z powrotem tutaj łowić na inne przynęty. Może wezmę ten większy kij mój do pięćdziesięciu gram, zwykły spinning i porzucam headbangerem i tak dalej. No może tak zrobimy. Jest ciężko. Jest ciężko. Trzeba kombinować. Woda ładna, mega klimatyczna, ale ciężka woda naprawdę. Dobra, słuchajcie, pojadłem trochę, wypiłem troszkę herbatki, rozgrzałem się i lecimy łowić teraz na spinning. Moja Daiwa Ballistic do pięćdziesięciu gram wyrzutu. Idziemy szukać tych szczupaków, mam dwie godziny na łowienie, także postaram się jak najlepiej obłowić i zobaczymy, czy dzisiaj siądzie jakaś ryba. Miejmy nadzieję, że tak. Biorę się za łowienie. Alga leci teraz do wody. Szukamy tych ryb. Z tym spinningiem czuję się jak ryba w wodzie, także mamy większe szanse na złowienie jakiejś ryby. Słonko wyszło, więc zrobi się troszkę cieplej, co mnie bardzo cieszy. Oddam sobie kilka rzutów. Jak nie casting, to spinning musi dać radę. No ale spinningiem to inny rzut jest, słuchajcie, no. Istnieje jeszcze możliwość pójścia na inny staw. Nie wiem, czy tak nie zrobię. Jak porzucam tu trochę i nic się nie będzie działo. No na tym drugim stawie jest większa możliwość, że złowię rybę, bo po prostu tam już jej łowiłem. Łowiłem tam szczupaki z Wojtkiem sam, o konie. Także tam jest większa szansa, ale możliwe, że jest zamarznięty tamten staw, bo on jest mniejszy o wiele, jeśli chodzi o szerokość. Ogólnie powiem wam, że tutaj jest śmietnisko, ale nie zwracajcie na to uwagi. Chodzi mi o wodę. Nie ma wszędzie lodu. Jest tylko w dwóch miejscach jak na razie, także myślę, że może być git. Tutaj nie wiem w ogóle, co się stało. Wylała chyba woda, ale jestem w szoku, że aż tyle tej wody wylało. W sumie mogę przejść tym lodem tu, bo raczej tu nie jest głęboko.
Tutaj nawet jakby się chciało, to i tak tych ryb się nie złowi, no. Jest jak jest. Jest fajnie, mega. Naprawdę, mimo że nie ma ryb i zamarzają mi przelotki i ja zamarzam. Ryba się rzuciła tam, gdzie ja zarzuciłem. Ale wracając do tematu, mimo tego, że jest zimno, jest zima, zamarzają mi przelotki i nie mogę nic złowić, to i tak jest mega fajnie, ze względu na to, że przynajmniej siedzę nad wodą, a nie przed komputerem. Pamiętajcie, doceniajcie takie chwile nawet jak nie ma ryb, bo jest co doceniać. Ale zaraz będzie lód i nie będziecie mieli gdzie łowić. Na spinning, ani ogólnie na fiderka. Zostanie tylko łowienie podlodowe. Tutaj jest takie miejsce, gdzie mogę sobie usiąść i porzucać chwilę. Porzucam wzdłuż tych trzcinek, ciężko mi będzie, bo tutaj są wszędzie dookoła drzewa, ale myślę, że nie ma problemu. To się tak pięknie tu wszystko prezentuje. Co prawda, no te dzikie stawy mają urok w sobie, ale ryb nie mają. <laughs> Dobra, słuchajcie, a więc ja już jestem w domu, no niestety efekty niezadowalające. No cóż, ale jest zima i nie oszukujmy się, jest ciężej złowić rybę. Jeżeli słyszycie te w tle dźwięki, to was bardzo przepraszam, ale są roboty u mnie, także nic nie mogę na to poradzić. Ale teraz słuchajcie, przejdźmy sobie do konkursu, a później do wyników kolejnego konkursu, który był z Karpiowym Jokerem, gdzie były do wygrania moje gumy spinningowe oraz produkty od Karpiowego Jokera. Także słuchajcie, kolejnym konkursem jest konkurs organizowany znów z Feeder Sklepem i są fajne nagrody. Między innymi zanęta, kilogram zanęty, który jest w każdym z tych konkursów, ale ta zanęta, słuchajcie, dobrze się spisuje. Na moich wodach byłem raz z tą zanętą i no chyba połowiłem najlepiej na zalewie, mimo pogody, prawdopodobnie dzięki tej zanęcie. Jest ona fajna, taka czekoladowo-kakaowa, taka, takie aromaty fajne ma. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą, słuchajcie, wyjmę z opakowania, żeby było lepiej widać. Mamy koszyczki do Method Feedera. Koszyczki do Method Feedera to są koszyczki od Mikado, model Aperio i one mają po pięćdziesiąt gram. Są tutaj trzy koszyczki plus foremka. Myślę, że spoko opcja podłowienie na takie mini kulki, bo widzicie, tutaj macie taki, taki nie wiem jak to nawet nazwać. Nie, no nie mam pojęcia jak to nazwać. Takie miejsce, gdzie możecie kuleczkę położyć, bądź dumbbellsa, ale też kukurydzę i tak dalej, także myślę, że spoko sprawa. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest żyłeczka do przyponów. Jest to żyłeczka zero piętnaście, zero sto pięćdziesiąt cztery, coś takiego, do ponad dwóch kilo, także do takiego klasyka myślę, że idealna. Ponadto, słuchajcie, mamy trzy koszyczki do klasycznego feedera. Wszystkie wyglądają tak samo, coś takiego, takie koszyczki, trzy sztuki, piętnastka, dwudziestka i trzydziestka. No i z dodatków macie smycz I mam dla Was jeszcze jeden dodatek, który dodaję od siebie, a mianowicie gumę mojej własnej produkcji, czerwoną, taka czerwono-pomarańczowa guma, którą robiliśmy na odcinku z, z, z robienia gum. Także myślę, że spoko gratis. A teraz powiem Wam o warunkach tego konkursu. Pierwszym warunkiem jest subskrypcja mojego oraz kanału feederskleptv. Drugim warunkiem zostawienie łapki w górę pod tym materiałem oraz napisanie komentarza. Tutaj Wam się wyświetla, biorę udział i Twoja nazwa Instagrama. Nie piszcie do mnie na Instagramie, tylko piszcie w komentarzu, bo z tych komentarzy właśnie wyłaniam zwycięzców. Używam programu, który... programu, strony, która wybiera, także zobaczycie tą stronę zaraz, bo będziemy losować kolejny konkurs. No i jeszcze z, co do warunków musicie zaobserwować mojego Instagrama, który macie tutaj. Z warunków to wszystko, a teraz słuchajcie, musimy przejść do losowania zwycięzcy z konkursu organizowanym z Karpiowym Jokerem. Mamy dwieście dwa komentarze i lecimy z tym. Jest, mamy zwycięzcę Szymoneku z awatarem Shreka. Sprawdzę, czy wszystkie warunki są spełnione i prawdopodobnie mamy zwycięzcę. Dobra, więc Szymoneku wszystkie warunki spełnia, także jest i zwycięzca tego konkursu. Halo, fokus. O, super. A więc to by było na tyle w tym materiale. Gratuluję zwycięzcy. Odezwę się do Ciebie na Instagramie. Reszta konkursów będzie prawdopodobnie losowana pod koniec tego miesiąca, także sprawdzajcie kolejne materiały. Mam również w planach nagrać fajny dla Was materiał. Nie wiem, czy się uda, mam nadzieję, że tak. No słuchajcie, teraz jest zima, jest gorzej z braniami, z rybami i z wodą. Jeżeli będzie lód, to od razu nad ten lód lecę i będą odcinki spod lodu, ale na razie póki co muszę kombinować i myśleć, co mogę dla Was nagrać, bo naprawdę jest słabo z, z warunkami pogodowymi, atmosferycznymi. Dobra, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki vlog plus konkurs Wam się spodobał. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka.